Film o różnych gratach, które chcemy Wam pokazać, robimy od pół roku. Ze względu na przeróżne wypadki losowe, opóźnienia i tak dalej, ale się w końcu udało. I dzisiaj pokażemy Wam po pierwsze Lexusa Maćka. To jest Maciek i opowie Wam trochę o Lexusie, co w nim ma zainstalowane, a potem przejdziemy do Suzuki Damiana. Proszę.
Cześć, jestem Maciek. To jest Lexus L X czterysta siedemdziesiąt z dwa tysiące drugiego roku. Sprowadziłem go ze Stanów. Jest to już model z dwu, modelowo dwa tysiące trzy, więc ma pięciobiegową skrzynię automatyczną i silnik cztery siedem V osiem dwa U Z F E. Co zrobiłem w tym aucie? No to sporo. Od, zaczynając od kon-, konserwacji, po zabudowę wyprawową, bagażnik dachowy, namiot dachowy, markizę. W zabudowie jest zbiornik na wodę, kompresor, takie podstawowe rzeczy.
Dodamy, że namiot jest marki Offlander,
Tak jest.
bagażnik firmy Yoroi, a
Markiza też Offlandera, no i uchwyt na koło od, y, Wachowicz Expedition.
wachowy i wszystko działa bardzo dobrze.
Tak, na razie się sprawdza.
Ile nocy spałeś w namiocie?
Pięć do tej pory?
Pięć. No.
Do tej pory pięć z dziećmi, dajemy radę.
Dobrze. To teraz poprosimy, żebyś nam wszystko ładnie pokazał.
To zabudowa jest zrobiona przez Rock Offroad w Nowym Sączu. Generalnie zamysł jest prosty, miała być prosta i sensownie przemyślana, więc tak, mamy szufladę kuchenną z blatem roboczym. Tu jest blat roboczy i dodatkowo jest tutaj szuflada na różne graty kuchenne. I tu mamy dwie szuflady takie same, długie,
Z przegródkami.
z przegródkami regulowanymi. Za zabudową, za fotelami jest, y, zbiornik na wodę siedemdziesiąt litrów, z-, podpięty z obiegiem wody z wymiennikiem płytkowym. Tu jest wskaźnik poziomu wody, tu jest wsadzony jeszcze akumulator dodatkowy. Tu mamy przycisk do załączania pompki do wody i jedno gniazdo U S B. Przetwornicy nie mam zrobionej. A z drugiej strony jest, y, Kompresor, włącznik kompresora i tutaj będzie, jeszcze nie jest spięte, ale dodatkowo będzie zasysanie wody do zbiornika z dowolnego źródła.
Mamy koło zapasowe, które swoje waży, nie?
No, trochę waży.
Ze cztery dychy.
No, może mniej. Może trzydzieści pięć.
No więc uchwyt na koło musi być solidny. I ten uchwyt zrobił, zrobiła firma Wachowicz Expedition. I oczywiście jak wrzuciłem zdjęcia na naszą stronę, to już się ktoś tam doktoryzował, że to się zaraz urwie i będzie katastrofa. Na co odpisałem, że niestety, ale Marcin Wachowicz był pracownikiem naukowym Politechniki i chyba wie, jak to obliczyć, żeby to się nie urwało. Pokaż, Maciek, jak to się otwiera, jak to wygląda z drugiej strony. Jak to działa, jak jest zamocowane do budy
Tu jest jedna blokada i druga blokada jest jeszcze na zawiasie.
i montowane na...
I jest zablokowane gniazdo haka amerykańskiego. No.
Dokładnie.
Generalnie wytrzymało cztery dni jazdy w terenie, tłukło się po terenie i jak widać, o, wszystko się trzyma, nic się nie urywa.
To Maciek, opowiedz, jaki to namiot i dlaczego taki?
Dlaczego taki? Bo taki zobaczyłem na targach i nam się spodobał. Jest to Fold cztery z Offlandera i z Offlandera jest też markiza dwieście siedemdziesiąt stopni, dwa i pół metrowa.
No i to ma być namiot rodziny.
No jest spania na dwa metry, także dla rodziny, jak dla nas dwa plus dwa jest wystarczający.
Maciek, jakie jeszcze będą zmiany w tym samochodzie, zakładając, że walizki z pieniędzmi będą stały
Jak walizki z pieniędzmi będą stały, no to jest parę rzeczy do zrobienia. Na pewno przydały się osłony podwozia, no ale już gadałem z Marcinem Wachowiczem, to jest do zrobienia. I płyta pod wyciągarkę razem z wyciągarką. To są takie najbliższe plany tak naprawdę, plus jakiś tam uchwyt na akcesoria na koło i tyle.
i będzie kompletny.
Na ten moment tak, ale co jeszcze mi przyjdzie do głowy, to nie wiadomo.
Solary, te sprawy.
Może kiedyś. Na razie mam te sto parę godzin i wystarczy.
Dobra, dziękujemy za pokazanie wozu.
Dzięki.
I
Siemanko. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy Wam pokazać ciekawe gadżety od firmy yoroi cztery na cztery do naszych Suzuki Grand Vitara. Eee, chociaż marka yoroi produkuje gadżety do różnych aut z cyklu, oprócz Suzuki to jeszcze Lexus, Toyoty, mm, jakieś tam Hondy i tak dalej, także warto sprawdzać ofertę na stronie yoroi cztery na cztery kropka p l. A dzisiaj pokażemy Wam e, drabinkę na tylnią klapę. Drabinka jak to drabinka ma nam służyć po to, aby ściągać różne rzeczy łatwiej, w łatwiejszy sposób dostać się na dach naszego samochodu i ściągnąć jakieś przydatne rzeczy, w zależności kto co wozi. Ja w moim wypadku mam namiot dachowy. Jest to przydatne, kiedy trzeba zamknąć namiot i, i upchać na przykład ten materiał, bo nie zawsze on z nami współpracuje. Dzięki czemu nie muszę kombinować, stać na kole zapasowym, gdzie powierzchnia jest jaka jest i łatwo o wypadek. Dzięki temu mogę stanąć jedną nogą tu, drugą nogą tu i stabilnie ściągać. Montaż jest banalnie prosty, cztery dziury, cztery nity nakrętki, przykręcamy, that's it, mamy drabinkę. Drabinka sama w sobie jest bardzo mocna. Zresztą może to pokażę. Bez problemu utrzymuje moje siedemdziesiąt parę kilo wagi. Co można powiedzieć, solidnie wykonane. Nic się nie gnie. Ten proszkowo malowane, także no jak najbardziej produkt godny polecenia. Nie jest to jakieś dziadostwo z AliExpress czy z innych wschodnich, dalekowschodnich stron. Do tego ciekawym gadżetem jest uchwyt na kanister z wodą. Jest to bardzo proste, jest to uchwyt dedykowany do naszej drabinki. Jest przykręcany na czterech śrubach tutaj do naszej drabinki, dzięki czemu nasza drabinka dostaje dodatkową funkcję, czyli możliwość przewożenia kanistrów, czy to na wodę, czy z paliwem. Plusem jest tego to, że trzy z czterech śrub są ukryte pod kanistrem, kiedy go mamy, dzięki czemu jak mamy go zamontowanego, nie ma możliwości odkręcenia i wyniesienia takiej rzeczy. Teraz na szybko to przykręcę i pokażę Wam, o co chodzi. Wszystko idealnie pasuje, także nie ma jakichś większych problemów, żeby to przykręcić. Cała opcja Cała opcja schodzi parę sekund i jest gotowy. Na dobrą sprawę też na tym można stanąć, nic się nie ugnie, samo w sobie tak samo jest pancerne jak i ta drabinka. Aby pokazać Wam funkcjonalność tego oto uchwytu na kanistry, mamy tutaj taki specjalny kanister na wodę od wschodnich braci. Ma kranik i tutaj to, co Wam wcześniej mówiłem, nasz uchwyt też ma miejsce na kranik, dzięki czemu e, no, nie przeszkadza. Fajna rzecz w tych kanistrach jest taka, że mają od góry odpowietrzenie, e, dzięki czemu ta woda nam się nie, nie zasysa, nie zatyka i cały czas, o jak widzimy, teraz jest nieotwarte odpowietrzenie. Otworzymy odpowietrznik w kanistrze i woda leci elegancko. Tutaj akurat ja mam baniaczek dwanaście litrów, ale, ale spokojnie myślę, że wejdzie większy, bo jest jeszcze luzu. Także ja mam akurat taki, więc taki Wam pokazuję. Plusem tych kanistrów jest jeszcze to, że mają naprawdę szeroki otwór, dzięki czemu bardzo łatwo jest coś tutaj umieścić, z cyklu pompkę, yy, prysznic czy jakieś inne gadżety. Yy, to wszystko jest naprawdę bardzo dobrze wykonane, także polecam markę Yoroi cztery na cztery. Mają naprawdę świetne rzeczy, także trzymajcie się ciepło, sprawdzajcie resztę naszych filmów. Będzie ich więcej teraz w produkcji, sezon się zaczyna, więc mam nadzieję, że zwiększy się też tempo ich produkcji, będzie więcej czasu na to. Polecam serdecznie.